Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Jednym z kluczowych punktów w eksploatacji samochodu jest bezpieczeństwo ruchu drogowego. Układ hamulcowy jest ważnym ogniwem systemu bezpieczeństwa na drodze, a jego awarie mogą mieć nieodwracalne konsekwencje. Dlatego należy zwrócić szczególną uwagę na jego stan. Podczas eksploatacji samochodów osobowych, czasami podczas hamowania lub jazdy pojawiają się nieprzyjemne dźwięki, takie jak piszczenie lub cienki gwizd dochodzący z boku koła. Istnieje kilka powodów, dla których klocki hamulcowe piszczą podczas hamowania. Najczęstsze przyczyny tych dźwięków to montaż części zamiennych niskiej jakości, dostanie się pomiędzy części robocze ciał obcych, zużycie części trących. Jeśli podczas hamowania pojawiają się obce dźwięki, należy zwrócić uwagę na stan układu hamulcowego samochodu. Prawie wszystkie nowoczesne samochody mają samoregulujące się klocki hamulcowe. Niedawno w tej części zainstalowano czujniki zużycia. Nadszedł czas. Klocki hamulcowe są uważane za materiał eksploatacyjny i są wymieniane podczas przeglądu lub po określonym przebiegu samochodu, ustalonym przez producenta, ale ich zużycie zależy od intensywności hamowania, więc w warunkach miejskich mogą zakończyć żywotność wcześniej niż zamierzono. Należy częściej sprawdzać ich stan. Jeśli skrzypienie podczas hamowania pojawiło się nagle, możliwe, że popadły w ruinę. Ta część składa się z metalowej podstawy, na której przyklejona jest okładzina cierna. Czujnik jest osadzony w korpusie okładziny, a przewody są podłączone do układu elektrycznego samochodu. Gdy klocki są zużyte, metalowa podstawa zaczyna dotykać tarczy hamulcowej, a hamulce piszczą. Czujniki awaryjne, które są powszechne w ostatnich czasach, zasygnalizują to z wyprzedzeniem. Na desce rozdzielczej zapali się sygnał ostrzegawczy. Czas zdiagnozować układ hamulcowy. Zignorowanie tego sygnału spowoduje zużycie podstawy klocka na tarczy hamulcowej. Konieczne będzie rozwiercenie lub wymiana tarczy. Jeśli tego nie zrobimy, a jedynie zamontujemy nowe klocki, zdeformowana tarcza nie będzie zużywać ich równomiernie i znacznie skróci żywotność nowej części. Pojawi się również bicie i silne wibracje podczas hamowania. Prawdopodobnie zepsuta tarcza będzie powodem piszczenia klocków podczas hamowania. Kiedy wskaźnik zużycia dotyka tarczy hamulcowej, słychać nieprzyjemny pisk lub skrzypienie nowe klocki hamulcowe. Bardzo często po wymianie tego mechanizmu pojawia się piszczenie podczas hamowania. Wynika to z faktu, że nowe powierzchnie ocierają o starą tarczę. Dźwięki zazwyczaj nie są silne i często znikają po przejechaniu dwa do trzech tysięcy kilometrów. Jeśli dźwięk nie zniknął po przejechaniu pięć tysięcy kilometrów, być może zamontowano część zamienną niskiej jakości. Mogą gwizdać podczas hamowania, dopóki się nie zużyją, a zużywają się szybciej. Taki efekt występuje przy zwiększonej zawartości metalu w składzie części roboczej klocka. Klocki cierne składają się z materiału kompozytowego z dodatkiem cząstek topliwych metali. Może to być cyna, ołów lub miedź. Metal ma wysoką przewodność cieplną i jest przeznaczony do odprowadzania ciepła z mechanizmu hamulcowego podczas pracy. Klocki niskiej jakości zawierają dużą ilość metalu, co powoduje piszczenie klocków podczas hamowania. Również pozbawieni skrupułów producenci używają niedrogich metali w składzie klocków, co znacznie wpływa na jakość klocków i skraca ich żywotność. Zwiększone tarcie tarczy hamulcowej i niskiej jakości metal dodany do okładziny doprowadzi do nierównomiernego zużycia powierzchni i będzie wymagać naprawy, wytaczania lub wymiany. Zanieczyszczenia na drodze. Kolejnym powodem, dla którego hamulce piszczą, są obce cząsteczki dostające się do mechanizmu roboczego hamulców. Może to być ziarenko piasku, jakiś gruz lub kamyk. Podczas jazdy poza miastem, na wiejskich drogach, gałązka może utknąć w niewielkiej szczelinie między klockami a tarczą, co będzie powodować obce dźwięki podczas hamowania. Jeśli można pozbyć się ziarenka piasku lub lodu, włączając bieg wsteczny i jadąc do tyłu przez kilka metrów, może być konieczne zdjęcie koła, aby pozbyć się gałęzi. Skrzypienie w tym zespole może wystąpić w wyniku nagłego spadku temperatury lub dostania się wilgoci, ale dźwięk ten szybko ustępuje bez interwencji. Podczas wymiany klocków hamulcowych należy koniecznie sprawdzić tarczę hamulcową. Powinna być pozbawiona nierówności i zarysowań, a jej powierzchnia powinna być lustrzana. W takim przypadku, jeśli zainstalowane są łagodne części, będą one działać długo. Również po wymianie wymagane będzie docieranie w łagodnym trybie płynnego przyspieszania i zwalniania. Jeśli wszystkie warunki są spełnione, ale klocki gwiżdżą lub nadal piszczą, można uciec tylko od zakupu lepszej jakości egzemplarzy. A WordPress komentar Hello World.